W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna.
Tak? W czym rzecz?
Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę?
Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko.
Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć.
Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku.
Na razie. Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź, przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą. Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
Czego wam jeszcze trzeba?
Jak ci się podobają nilfgaardzkie rządy?
Jak każde inne. Ściągają podatki, rekwirują to i tamto, ale i dbają o to, żeby we wsi spokój był.
A Temerii ci nie żal?
A żal to mi jej może było z pół roku temu po śmierci króla Foltesta, a teraz to ja tylko chcę, żeby już spokój nastał.
Bywaj.
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie, mnie interesują fakty, nie klechdy.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie, jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest. Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem.
Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec.
Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalono domy. Wojna dotarła już do Nowigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm. Zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Proszę, proszę, masz smykałkę do tej gry. Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
Zapamiętam, dzięki. Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Skąd znasz yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Widziałeś yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Nie twoja sprawa.
Racja. Przy błędzie nie musisz się tłumaczyć.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Nic wam nie zrobiłem, uspokój się.
Racja, nic nie zrobiłeś.
Już z gusłami zaczyna skurwysyn. Na niego!
Miło było poznać.
Dalej. Jeniec.